Yo ludzie! Sorry, że dawno nie nagrywałem, ale były wakacje i sami wiecie, o co chodzi. Od dziś postaram się nakręcić całego LEGO Harry Potter lata jeden cztery. Na YouTube jeszcze nie widziałem polskiego Zagrajmy, ale za to widziałem niemieckie, no to będę się starał mm, nie robić tak, żeby było... Nie, będę się starał po prostu nie plagiatować, a F P S mi spadają zarąbiście, dobra. Uff, no to co? Nowa gra. Jedziemy. Dobra, z... albo nie. Tak. Sorry, że widzicie, ile mam F P S-ów w lewym dolnym rogu, ale po prostu nie wiem, kiedy mi się nagrywa, a kiedy nie, jeżeli nie mam pokazanych. Uch, i od razu na wstępie chciałem powiedzieć, Firstia, robisz zajebiste Zagrajmy. Ale teraz cicho. <laughs> Dobre. Jaki WhatsApp? <laughs> Dobre. <laughs> To ser. Przecież powinno być jeszcze dalsza część intra. Co się dzieje? O!
Nie wiem, czy to już będzie grać jeszcze dalej intro. Chyba intro. A, jednak nie. A. Hagrid jest według mnie w tej grze najlepszą postacią. Chwila. Sorry, że jestem prawie pewien, że w ciągu gry będę się mylił, jeśli chodzi o klawisze. I bardzo was z tego powodu przepraszam. Bo dopiero wczoraj zakupiłem tą grę. Przyszedłem do niecałej połowy, ale po prostu już się nie mogłem powstrzymać, żeby nagrać to zagrajmy. Dlatego od razu jak wstałem, to zacząłem yy, nagrywać. Widzicie to coś, co się od na nad nami unosi? To jest jeden z czterech herbów Hogwartu. Jeżeli yy, uzbieramy pięć z nich, to coś tam się stanie, ale już nie pamiętam co. Jeśli chodzi o samą grę, yy, fajna jest, bardzo polecam do kupienia. Zakupiłem ją yy, w Saturnie za, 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 już wam powiem za ile. Yy, chwila, chwila, chwila. Dobra, mniejsza z tym, ale za, coś za około ośmiu dych było. No. Aha, dobrze. Eee, chwila, muszę tylko coś sprawdzić a propos tej gry. Eee, e, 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 chwila, chwila. Jezus. Gdzie to jest? Gdzie to jest?
No kurde. Dobra, mniejsza z tym. Jeżeli ktoś już grał w inne serie, czy tam gry Lego, chyba serię, yy, wie, yy, że... I znowu zacząłem pieprzyć o niczym, mniejsza z tym. Przez chwilę się nie będę odzywał, bo nie mam nic do mówienia. Jak widać, animacje są ładnie zrobione. Najbardziej w tej grze podoba mi się ten moment. Jeszcze nie to, tylko to. <laughs> Nie, to jest po prostu genialne. Nie wiem, czy może wiecie, czy nie. Czy poznajecie tego gościa? To jest nauczyciel czarnej magii. Boże, co ja gram? Obrony przed czarną magią w pierwszej części Harry'ego Pottera. Ten miły pan z turbanem. Wow, dostaliśmy drugi, drugą, cze- drugą część herbu. Fajnie, nie? To może jeśli... E, jak to mawiają w grach w C D Action, o, jak recenzują gry Lego, nie może <laughs> braknąć tekstu o walnięciu klocka. Jezus, nie mogę z nich. Walnięciu klocka. Też fajna część, fajna rzecz w tej grze. Dobra, dajmy sobie siana z czyszczeniem. Teraz szukam takiego jednego miejsca. O, teraz zobaczcie taki pasek na górze. Ułożony tak jakby z, z klocków Lego. To się nazywa pasek prawdziwego czarodzieja. Eee, polega to na tym... O, chwilę, zaraz wam wytłumaczę. I w tym momencie uratowaliśmy ucznia. W grze jest pięćdziesiąt uczniów do uratowania, wyratowania. No nie wiem, trzeba ich po prostu uratować albo im pomóc.
E, a propos tego pasku, jeżeli uzbieramy całego, cały pasek, e, wtedy dostaniemy złoty klocek. E, I e, dostaniemy pieniądze. Cały złoty pasek trzeba mieć, yy, jeżeli się uzbiera maksymalny, yy, jeżeli się uzbiera maksymalną ilość, no prawie maksymalną ilość monet w danym poziomie. Tak. Monetki srebrne dodają yy, do dziesięciu punktów jakby, tak jakby punktów monet. Złote dają sto. Niebieskie, które mam teraz na celowniku. Chwila, teraz. Ten po prawej daje tysiąc, a po lewej dziesięć tysięcy. Fajnie jest tutaj, fajnie jest, <clears throat> wybaczcie, mam lekką chrypę. Fajny jest też tutaj sposób, yy, w jaki można robić eliksiry różne. Jeżeli ktoś grał w Lego, yy, no, Star Wars, yy, co się dzieje? A, już wiem. To wiedział, że tak się można przemieszczać pomiędzy postaciami w trybie historii. A jeżeli się powtarzało grę i można było przechodzić wszystkimi postaciami, yy, wtedy można było się przełączyć danymi klawiszami. To już jest cięższa sprawa. Tu trzeba uważyć eliksiry, żeby móc się przemieszczać, yy, przełączać, przepraszam, pomiędzy postaciami. W grze jest ponad sto postaci, którymi możemy grać.